Szanowni Państwo, jako prezes zarządu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Optymalnych chcę Państwa poinformować w krótkiej podanej informacji, że wracamy do działalności wydawniczej, najpierw kwartalnika, później liczymy, że będzie to dwumiesięcznik, a na końcu miesięcznik. Podjęliśmy działania mające wyprowadzić stowarzyszenie na prostą. 2022 rok, jeżeli chodzi o sprawozdanie finansowe, zakończył się z minimalnym zyskiem, co pomoże nam w pozyskiwaniu finansów, powiedzmy, ze środków zewnętrznych. Rozpoczęliśmy współpracę z Gazetą Warszawską i z telewizją PL1. Został nagrany pierwszy taki odcinek dotyczący trzeba rozpocząć od przyczyny pierwszej. Wśród zaproszonych gości była pani doktor Ewa Łukaszek-Gwóźdź. Te programy będą kontynuowane. Pracujemy nad synergią pod względem połączenia składek członkowskich z prenumeratą miesięcznika Optymalni. Wszystko, co najlepsze, drodzy Państwo, dopiero przed nami. Chcemy powołania takiej osoby młodej, która będzie takim ambasadorem Optymalnych w stosunku do ludzi młodych i takie plany też również są przed nami. Jesteśmy w trakcie takich, bym powiedział, dopasowań się do różnych przepisów unijnych po to, żeby można było podnieść wartość certyfikatu związanego z doradztwem żywienia optymalnego. Chcemy, żeby to był certyfikat unijny. Pracujemy nad wizytą Komisji Zdrowia Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Optymalnych w Komisji Zdrowia Unii Europejskiej. To na razie tyle. Króciutko proszę Was jeszcze o wsparcie i dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy zdecydowali nam się zaufać i którzy przekazali swoje 1,5% na rzecz naszej organizacji. Dziękuję bardzo serdecznie w imieniu wszystkich tych, którzy tworzyli kiedyś tą organizację. Bądźmy razem.